No to po prostu Mistrzostwo Świata. Wojna. Wojna czasami się jednak zmienia.
Run of bad luck. Truth is, the game was rigged from the start.
Fallout, i tutaj pozwolę sobie na od razu taki disclaimer. Całe życie mówiłem Fallout, więc myślę, że w końcu przestanę mówić Fallout i zacznę mówić Fallout. Wybaczcie, mam nadzieję, że z tym wytrzymacie. Fallout New Vegas to poboczna odsłona Fallouta wyprodukowana przez Obsidian Studio, założone przez byłych członków Black Isle. Między innymi pracował nad nim, zdaje się, Chris Avellone i to czuć w tej grze, że nie jest to po prostu jechanie na famie świetnego tytułu i robienie czegoś, co jest zupełnie inne, tylko jest tutaj oddany duch pierwszej i drugiej części gry. Powiedziałbym, że to sytuacja jedna na milion, kiedy świetna, kultowa produkcja zostaje przeniesiona w zupełnie nowe ramy. To jest trochę tak, jakbyśmy ekranizowali grę albo robili grę z filmu. Chociaż w tą stronę to zwykle jako, jako tako działa, bo tak duża jest różnica. Z rzutu izometrycznego przerzuciliśmy się na trzy D, a mimo to, moim zdaniem, Fallout New Vegas jest totalnie duchowym spadkobiercą jedynki i dwójki. Ba, nawet się zastanawiam czasami, czy jakby tak zeskrobać sentyment, czy nie jest to najlepsza część. Tak bym sobie właśnie wyobrażał Fallouta jedynkę i dwójkę przeniesioną w trzy D. Co nie oznacza, że ta gra jest pozbawiona wad, bo ma na przykład obfituje w bardzo dużo ciekawych questów, a jeszcze więcej bugów i nie grałem nigdy w życiu chyba w tak zabugowaną grę, a grałem teraz w jakąś tam wersję z wszystkimi dodatkami po latach. To aż strach pomyśleć, co się działo przy premierze, ale tam jest błąd na błędzie i trzeba często zapisywać, czego nauczyła mnie już jedynka i dwójka. I w jedynkę grałem jakiś czas temu, ale w pewnym punkcie miałem zbyt wiele save'ów zajętych przez taki moment, w którym popełniłem błąd i napromieniowałem moją postać. Nie miałem już ucieczki i od tej sytuacji i ta postać umarła. Tamte pustkowia generalnie nie wybaczały i pozwalały też na wiele brutalności. Na przykład w jednym z Falloutów można było sobie strzelać do, zdaje się, psów i dzieci. Później zostało to jakoś tam zbanowane w Europie, ale nie jestem pewien, czy w Stanach też, albo odwrotnie.
No i Fallout New Vegas też bywa okrutny, natomiast dla gracza rzadziej, bo na przykład z moich doświadczeń wyglądało to tak, że teraz grając w Fallouta początki miałem faktycznie wymagające, trudne. Natomiast jak już postać wbiła parę poziomów, no to zrobiło się wyczuwalnie łatwiej. Gra jest świetna pod kątem klimatu, dialogów, postaci. Jest po prostu samo gęste, jeżeli chodzi o, o questy, o nabicie świata lokacjami, postaciami. Nawet czasami mi trochę przeszkadzało to, że te pustkowia to są takie zarojone. Natomiast jak sobie pomyślę, że to jest już ileś czasu po katastrofie i jest to specyficzna lokacja, bo okolice New Vegas, no to nie łamie mi to zawieszenia niewiary. To, co jest, co jest w grze, to niesamowity klimat, po prostu radioaktywna pustynia, na której mamy walkę jakiegoś tam chaosu, bezprawia właśnie z siłami, które próbują zaprowadzić ład, z jakimiś trze- frakcjami trzecimi, typu malutkie wioseczki, miasteczka, które nie chcą się z jednej strony poddać pod dyktat siły tych bandytów, a z drugiej strony nie chcą zostać wcielone w większe organizmy prawne, gdzie stracą swoją indywidualność. To jest po prostu radioaktywny western, na którym mamy radskorpiony, mamy stepy, mamy rewolwery, mamy mm, kowbojów w zasadzie, mamy kapelusze kowbojskie. No naprawdę czułem się tak, jakbym grał w taki postapokaliptyczny, pulpowy western i świetna sprawa, mega, bardzo polecam. Gra jest bardzo nieliniowa. Mamy tu bardzo dużo różnych frakcji, z którymi możemy wchodzić w kontakty. Jest tak, że niektóre questy, jeżeli pójdziemy jakąś tam drogą, no to zamykają nam możliwości na przykład rozmowy z pewnymi frakcjami. Może być tak, że komuś tak bardzo podpadniemy, że będzie strzelać na nasz widok każdy przedstawiciel jego frakcji i daje to pewne uczucie niedosytu. Z drugiej strony no, czujemy, że ten świat żyje, łatwiej wejść w tą iluzję, w tą historię, wczuć się w nią, no i też nasze wybory więcej ważą i mam takie poczucie, że akurat to jest taka gra, w której faktycznie czuje się sprawczość, czuje się, że twoje decyzje wpływają na ten świat. E, oczywiście postacie w tle tam zagadują czasami one-linerami, że no, ktoś zabił lidera bestii, albo że o, Prim ma nowego szeryfa, co jest takim tanim e, zagraniem, ale skutecznym. Zresztą powiedziałbym, że zbyt często to się pojawia, jest takie trochę zbyt nachalne. To, czego mi brakowało w Falloutie New Vegas, to mm, może możliwości posiadania naraz więcej niż dwóch towarzyszy, bo jest tam dużo ciekawych postaci i naprawdę czuję, że chodząc cały czas z dwoma czy trzema tymi samymi towarzyszami, że coś tam może troszkę tracę.
Ale nie, nie chcę ich zmienić, bo na przykład świetnie mi wybijają wrogów. To też jest pokłosie tego, że gra jest tak dobra, że człowiek sobie myśli, że kurczę, ciekawe co się działo w tej drugiej odnodze questa, albo jest takie trochę niedosyt, że szkoda, że te postacie same z siebie nie zagadują, tak jak w innych grach typu na przykład Baldur's Gate, że nie możemy z nimi wchodzić w głębsze relacje, że one są takie nawet niereaktywne, bo mało można z tymi N P C-ami w drużynie interakcji mieć. To jest taki lekki minusik, natomiast cała reszta, zarysowany konflikt, klimat. Z czego się bierze ten klimat? No, pierwsza rzecz, że gra mm, ma już tam z czternaście lat, troszkę się zestarzała, ale nie powiedziałbym, że jest brzydka. Grafika jest moim zdaniem ok, oczy nie krwawią, da się grać na, w miarę jakiejś sensownej rozdzielczości. Mi się nawet y, podoba, chociaż ja ogrywam starocie, więc y, mam duży zakres tolerancji. No ale mamy te wszystkie właśnie stepy, rozwalone asfaltowe ulice. Momentami można czuć, że jest ponuro strasznie, w czym pomaga też fajny ambient. No i właśnie, muzyka. Poza tymi ambientami mamy też radio, w którym grają mega klimatyczne piosenki, bardzo pasujące do konwencji falloutowej. Ja zawsze jak z moimi znajomymi raz do roku gramy w pokera, oczywiście nie na pieniądze, bo to nielegalne, to mm, używam playlisty z tej gry i wchodzi jak złoto. Chodzi mi oczywiście o te piosenki z lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych. Kiedyś miałem takie, nie wiem, początek gry, że zatrzymałem się w miejscu i jak usłyszałem piosenkę Johnny Guitar, to po prostu znieruchomiałem i chłonąłem ją w siebie. Tak samo jak sobie radośnie chodziłem po drodze i strzelałem w Rad Skorpiony, a w tle leciało Jingle, Jungle, Jingle, to był po prostu mega klimat. A jeszcze jedna rzecz. Jak zauważyłem, że w niektórych lokacjach leci muzyka z jedynki i dwójki, no to po prostu mistrzostwo świata. To jest taka miodność, że bardziej się nie da, tam po prostu ten licznik Geigera wariuje, licznik zajebistości Geigerowy, gdyby istniał. Także jest to super. Jeżeli chodzi o questy, to jest ich bardzo dużo. Gram w tą grę i nie mogę skończyć, bo ciągle jest coś do roboty i aż się po prostu dziwię. No, mam dodatki dołożone do gry, ale jeszcze żadnego dodatku nie odpaliłem, a już mam poczucie, że mega dużo czasu spędziłem w grze. Dużo zadań no to są takie przynieś, podaj, pozamiataj, zabij to, przynieś tamto. Natomiast mm, mamy tutaj też y, urozmaicenia w postaci zadań, na, przy których trzeba mocno się zastanowić, za kim pójdziemy, jaką decyzję wybierzemy. Też są różne konwencje, bo możemy się czasami pobawić w detektywa, czasami postrzelać do kogoś, czy po prostu wybrać, czy chcemy porozmawiać z kimś i pchnąć, pchnąć go w jedną stronę, czy w drugą.
Albo właśnie na przykład użyć mózgownicy i gdzieś wyłapać z pomiędzy wierszy jakiś trop i na przykład zaczaić się gdzieś o drugiej w nocy i, i zaczekać na kogoś. Też mamy dużą swobodę w wypełnianiu tych questów, bo jak ktoś się skrada, to inaczej można różne rzeczy wykonywać, jak ktoś ma dobrze gadane, to też ma różne inne opcje. Generalnie w zależności od tego, jak zbudujemy postać, to nam może dać nowe różne ścieżki. Także podsumowując, śledztwa, egzekucje, polityka, e, rozmowy, e, wypełnianie poleceń jakichś gangów, czasami wybieranie, e, czy chcemy być za tą opcją, czy za inną. To wszystko są rzeczy, które troszeczkę urozmaicają właśnie te, te questy, przynieś, podaj, pozamiataj. I myślę, że wiele współczesnych er pe gów mogłoby się uczyć, czy w ogóle gier, bo na przykład Far Cry czy Asasyny po prostu nie umiem przebrnąć przez te gry, bo nudzi mnie grindowanie i zbieranie jakichś tam rzeczy, produkowanie rzeczy. Nudy. Jak ktoś chce to sobie robić, to właśnie tak jak w Falloutie. Można zbierać amunicję i przerabiać na przykład, zbierać skóry zabitych stworzeń, ale gra cię do tego nie zmusza i fajnie. To, co jest takie powiedzmy kulejące, no to o ile system V A T S został fajnie przeniesiony, czyli takie trochę półturowy, że sobie uruchamiamy zamrożenie czasu i wybieramy kilka ruchów, które chcemy w danej powiedzmy turze wykonać. Ona zjada nasze punkty akcji i te nasze działania się dzieją. To sprawia, że gra nie jest takim shooterem akcyjnym R P G-iem, tylko właśnie R P G-iem i tych elementów strzelankowych nie ma tam tak dużo, ale czasami na przykład jakieś spowolnienia są w absurdalnych momentach, w sensie slow motion, czasami widzimy jakieś zbliżenia, na których nic nie widzimy, no to są trochę niepotrzebne rzeczy. To jest powiedzmy jedna jakaś tam malutka wada. Duża wada to to, że jest bardzo dużo bugów i właśnie trzeba sobie często robić save'y. Czułem się momentami jak hackerman.
Well then, it's hacking time.
Na YouTubie sobie wrzucałem problem na przykład i odkrywałem, że muszę coś wpisać w konsoli. Gdzie ja bym w jakiejś grze coś w konsoli uruchamiał? Aż mnie tu kartka leci. A tutaj muszę i cieszę się, że gram w nią w momencie, kiedy jest taki dostęp do informacji wygodny, bo no masakra te, te bugi. Natomiast generalnie gra jest świetna, miodna. Jeżeli na przykład chcecie sobie ją poznać czy odświeżyć przed nadchodzącym serialem, to moim zdaniem mega warto. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie, czy graliście, czy chcecie spróbować i czy zgadzacie się ze mną, że jeżeli graliście oczywiście, że to najlepszy Fallout, jaki powstał. Dzięki. Cześć.